Cześć moi kochani, ja jestem Bartek i witam was na moim kanale Nafaros. Zanim zaczniemy, chciałabym was zaprosić do zasubskrybowania mojego kanału oraz zostawienia łapeczki w górę. No, zapraszam też na mojego Instagrama tutaj. Tak. Więc co? Lecimy z tym odcinkiem. A mianowicie w dzisiejszym odcinku będziemy, będziemy zgadywać wiek danego influencera czy youtubera. Dobra, patrzcie, zapisałem sobie tu parę influencerów. Nie patrzyłem na wiek. Znaczy, w sensie, wiecie, nie patrzyłem na jego... Na jego... Nie patrzyłem jego wiek w internecie, po prostu tyle. Nie będę wam przedłużał tutaj. No właśnie. A za każdy tutaj wam się będą pojawiać ci influencerowie i od razu z Google wam podam nazwę, ile mają. Przed chwilą mi się wyłączyło nagrywanie. Podam wam mianowicie ich. Czy ktoś tu jest? Nie ma nikogo. Bo się wstydzę nagrywać przy kimś, no. Więc to... Więc chyba możemy z tym lecieć. O, <laughs> a więc poczekajcie. Pierwszy influencer jaki jest, to jest e, Friz. Friz chyba ma dwadzieścia pięć lat. Chociaż nie wiem, czy on ma skończone, wiecie? Tutaj wam się wyświetla jakby odpowiedź na to pytanie. My odpowiedź na to pytanie, odpowiedź na to pytanie. A my lecimy dalej. Psy szczekają strasznie, ale będziemy lecieć dalej. Drugi influencer. Influencer. Lexychaplin. Chaplin, ja fan. No, Lexychaplin mi się wydaje. Jak gdzieś oglądałem kiedyś wywiad i mi się raz Faustyna. Faustyna z Gen Z oczywiście. Faustyna z Gen Z. Ile ona może mieć lat? Tego totalnie nie wiem. Więc będę strzelał. Ile ona może mieć lat? Szybko, szybko. Dobra, damy jej. Ona nie może mieć dwudziestu pięciu lat, dwadzieścia lat. Maksymalnie, dobra. dwadzieścia lat. Zobaczymy, czy to będzie poprawna odpowiedź. Tak. Kolejna osoba to Charo z Team X. On ma dwadzieścia lat. Tak, to jest chyba poprawna odpowiedź. Znaczy nie chyba, tylko na pewno. Teraz lecimy z kolejną osobą. Dobra, a teraz Julia Żugaj. Ona ma dwadzieścia jeden lat? Jakoś tak. Tak, lecimy dalej. Dobra, <laughs> dalej. Czekajcie, Bartek Kubicki. Bartek.
Dałem mu dwadzieścia dwa lata. Tu dwadzieścia dwa lata Bartek Kubicki. Teraz jest świeży Gen Z, czyli ten Bartek Laskowski. Czemu znowu mi lata kamera, telefon? Dobra, to on ma dwadzieścia trzy lata, dobra. Marcin Dubiel ma dwadzieścia pięć, dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat. Kacper Bloński, Błoński ma dziewiętnaście lat, miał chyba cztery lata temu, czy dwa lata temu? dwadzieścia jeden. Tak, bo ma coś tu z y, tym. Tutaj ma jakby dwadzieścia jeden w... Nie umiem się powiedzieć, jak to nazywa. Ma wytatuowany dwadzieścia jeden. Dobra, ja się tym kieruję, <laughs> więc dwadzieścia jeden lat ma. Dobra. Marcin Dubiel, Kacper Błoński, Hania Puchalska, czyli członkini Gen Z. Ona ma, mi się wydaje, że dwadzieścia trzy lata. trzy lata. Sobie będziemy chodzić. Tak, tam śmietnik był. <laughs> Dobra, kolejna osoba to jest Murcix. Ona ma dwadzieścia cztery lata. Tak. Murcix dwadzieścia cztery. Mater M, e, Mater F M L. Jak coś, to tutaj macie poprawione. Tak, Nowciaks. Ile Nowciaks może mieć lat? On będzie miał dziecko za niedługo, więc chyba mi się wydaje, że już ma z dwadzieścia trzy lata moim zdaniem ma. Boxdel. Z Boxdel ma z dwadzieścia siedem. Jak nie więcej. Wojtek Gola. Wojtek Gola. Ile Wojtek Gola może mieć lat? On mi się wydaje, że jest starszy od Boxdela i on ma dwadzieścia dziewięć. W ogóle teraz Mini Mike. Mini Mike, Mini Mike, przepraszam, Mini Mike ma dwadzieścia pięć lat. Tak, Mini Mike ma dwadzieścia pięć lat. Paulina Kozłowska, czyli dziewczyna Mini Mike'a. Mi się wydaje, że ona ogólnie... Mi się wydaje. Mój... Nie wiem, jak to powiedzieć. O, dobra, powiem krótko tak. Gdzieś słyszałem na odcinku, że ona jest, że ona ma dwadzieścia lat, więc damy jej dwadzieścia lat. Tak. Stawiajcie łapeczki w górę, jeśli chcecie więcej takich odcinków. Oraz subskrypcję. Zapraszam na mojego Instagrama. Tutaj wam się gdzieś wyświetlam. Tak, kochani. Do widzenia. Siema. Żeby nie było, pozbieram ten papierek. To jest papierek. Siema.